Zastanawialiście się, co zrobię na 100 tysięcy? Na pewno się tego nie spodziewaliście.
Lecimy.
Dzień dobry! Witajcie, jest was już 100 tysięcy! Uwierzcie, że ten rap nie jest robiony dla pieniędzy! Z tego miejsca wam dziękuję, bo jest mi niezmiernie miło. Muszę przyznać, że bez was nic tutaj by nie było. Nie wierzyłem w to, co macie teraz przed oczyma. Uwierzcie, że ten kanał jeszcze dużo wytrzyma. Kolejna bariera pękła, dziś jesteśmy potęgą! Wszystkich miłych hejterów klepiemy w czoło prawą ręką.
Aha. Dokładnie, tak.
Neon, masz tu mikrofon i nawij sobie coś.
Ale ja się wstydzę, stary.
Wiesz, co mówię?
No ogarnij się, stary!
Masz nawijać teraz!
No dobra. Ta, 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 ta! Ale co się tutaj stało? Paweł 100 tysięcy wbił! Jara mnie to ekstremalnie, no nie będę się z tym krył! Teraz płynę na pali, na wyspę Bali, gdzie na ten hajs będę żył. Będę tam ciągle nagrywał z Pawełkiem naszym, o nic nie będę się mył. No jak Spartanie różni nas tylko to, że ich było ziomek 300, a nas jest 1100! Wszyscy jesteśmy zieloni, ktoś powiedziałby jak gluty. Możemy się uwolnić od tej epickiej nuty. Taki zadanie, każdy odpala komputer, wbijamy milion wyświetleń, zanim ktoś wysadzi router. Nie jesteśmy oryginalni, powiedzmy se prosto w oczy. Takiego widza jak ty, przecież nic już nie zaskoczy. Jednak mimo wszystko, mordo, system tutaj rozwalamy. Żadnym zasranym komentom nigdy w życiu się nie da. O nie, przecież mi to łeb rozwala, ile was już tutaj jest? Stara Paweł jest coś więcej, ale muszę wziąć oddech.
Ej, stary, no i co? Nabrałeś wystarczającą ilość powietrza?
No już jest dobrze. A ty, ale gdzie jest Szczypson?
Nie wiem, może zawołajmy.
Dobra? Szczypson!
To jest ta chwila w moim życiu, kiedy SMS atakuje mój telefon SOS i patrzę na ziemię, mam puste portfele, brak hajsu, menele, odpisy są stare. No czekaj, to nie jest dobry moment, panie zaraz bije pewnie poza meta.
Szaleje, hejterów oleje. Myśli, że on nie wie, że duszy maleje?
Zamiatam po Szczypsonie, zamiatam po Neonie, zamiatam po was wszystkich, tego się nie spodziewaliście po mnie. Bardzo dużo dzięki piłkom, nic nie było pomyłką. Wiem, że mam najlepszych widzów i dziękuję wam tylko. Jest nas już 100 tysięcy!